Nie trzeba oglądać historii, można ją przeżyć. Tak zrobili wszyscy, którzy w ostatni weekend byli w Parku Lisiniec.
Nam chodzi o krzewienie tej kultury, o krzewienie antyku, o dbanie o to, żeby ta wiedza nie przetrwała, bo z wiedzą jest coraz gorzej.
Troszeczkę o występowaniu szlaku oczywiście to żelazo z tych aspektów z dzisiejszej terenów Polski wydobywane jest na szlakach na terenie całej Europy, wiodących na przykład do Galii.
Historia jest piękna, historia jest bogata, a mimo to są ludzie, którzy wymyślają sobie własną historię i my chcemy ją pokazywać naprawdę.
To oznacza, że handlowano tym na potęgę.
Nam się czasem zarzuca, że dlaczego robimy Rzym, że przecież to nie jest nasze.
Był to drogi materiał w uzyskaniu, niełatwy i jeszcze trudniejszy w przetworzeniu.
Jak nie jest nasze? Przecież jesteśmy Europejczykami. Rzym to jest podstawa kultury europejskiej.
Proszę Państwa, nim przejdziemy jednak do Rzymianek, zobaczmy tutaj jeszcze coś.
Wszystkie języki z tego czerpią, język polski też. W Polsce przecież szlacheckiej używało się łaciny.
Mamy tutaj gościa specjalnego. No i wydawać by się mogło chłop z kosą, kosynier, prawda?
Dzięki Rzymianom mamy prawo, podstawy dróg, medycyny. No sporo zawdzięczamy też Grekom, ale o Grekach nie będziemy mówić. Pogoda, jak widać, nam bardzo dopisuje, słoneczko grzeje, temperatura pod pancerzem jakieś 45-50 stopni.
Powiedzcie, jakie było to zbrojenie. Tutaj mamy ówczesnego naszego wodza miecz troszeczkę inny, proszę Państwa. Jest to miecz, który dla tych, którzy
Mogło być gorzej.
Wydarzenie w Parku Lisiniec przewidywało wiele atrakcji.
specjalna broń w walce.
Zakończyliśmy naszą rzymską musztrę, mam nadzieję, że się podobała, że wyszło równo i jak nie, no to będą się karać chłopaków, a to znaczy, że wielu zostanie wybatorzonych.
Oczywiście tarcze naszych wojowników zwieńczone są umbem po środku. Ta kopułka, ten szpikulec to umbo, element, który chronił dłoń użytkownika.
Teraz trwa pokaz mody, którego opowiadamy o strojach nie tylko Rzymian, ale ogólnie ludzi z antyku, bo mamy tutaj zarówno Rzymian, jak i barbarzyńców.
Co więcej, bogato zdobione pasy. No mówię tutaj o bogactwie na modłę barbarzyńską, bo Rzymianki pasą tutaj raczej wskazano na tego typu uzbrojenie, ale proszę Państwa, kwestia żelaza.
Przed chwilą opowiadałem o legionistach, o stroju typowo wojskowym. Teraz mój kolega Kaktus opowiada o barbarzyńcach.
Żelazo dodatkowe, pozyskiwanie tego żelaza było objęte ścisłą tajemnicą.
I za chwilę przejdzie także do najpiękniejszej części naszej grupy, czyli do domin.
W Polsce, na terenach współczesnej Polski mieliśmy mieczach rzymskich.
Rozstawiliśmy nasz rzymski obóz.
Być może był to dar od jakiegoś delegacji rzymskiej, bo mimo iż oficjalnie nie można było handlować, to Rzymianie potrafili
Rzymski. No rzymski, barbarzyńców też trochę jest, ale no nie będziemy ich skreślać od razu, tak? Nie każdy Rzymianinem się urodził, ale dalej mają szansę.